Ale i tak chyba git. Dobra, mam nadzieję, że ekran widać. Powinno widać. Yy, kamerka ciut. Yy, a, muszę tak. Łapy, no, niebieski. Tutaj. Yy, to jest ten z pomarańczowym, to to mi się przyda. Tylko muszę zrobić coś takiego. Yy, zielony ładnie i teraz czerwony zna. O kurwa, popsułem. Yy, zróbmy tak, zróbmy tak, zróbmy tak, obróćmy dwa razy. Yy, czerwony, zróbmy... Nie piszcie do mnie na Facebooku teraz. Składam kostkę. Jutro jadę do ministerstwa. Składam pismo. Dobra, git, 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 git. Do góry nogami. Zielony, czerwony. Tutaj. Eee... Where is czerwony? Nie w tą stronę. Muszę bardziej dokręcać. Dobrze, zielony w ten to w prawo. O kurna, muszę czytać. U, R, U, prim, R, prim, U, prim, F, prim, U i F. E, czerwony, nie. Czerwony w niebieski, w lewo. U, prim, L, prim, U, I, L, U, I, F i U, prim, F, prim. Zielony, to znowu to samo. Dwie warstwy, ni chuja. Where is warstwa? Ogry. Czy zrobię z pamięci? Oczywiście, że zrobię z pamięci. Dobra, yy, mam tak, więc teraz mogę F ruru. Yy, jeszcze raz. Jeszcze dwa. Bardzo ładnie. Niebieski. Ź- yy, na pewno zawsze dwa będą poprawne. Dobra, te chcę. U prim, R, U, U. Ok, obrócone, poprawne. Yy, błędne, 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 dobra. U, R, U prim, L prim, U, R prim, U, I, L. Poprawne, poprawne, poprawne. Yy, I po kolei. dwa dwadzieścia osiem. Let's go! <laughs> Mam nadzieję, że nagrywało.